Fitness transformacja, odcinek dziewiąty. Zapraszam. Cześć, to Filip z kanału Big Phil. Dzisiaj w bardzo krótkim dziewiątym odcinku mojej fitness transformacji mały update. Mianowicie dieta. Dieta się polepszyła, jest lepiej. Zrzuciłem kilogram z tych dwóch, które nabrałem, więc zbliżamy się do momentu, gdzie będę na wadze, znaczy waga będzie wskazywała tyle, ile było przed świętami. A teraz zapraszam Was na szejka, na zdrowego szejka, które ostatnio robimy z Anią i czy Ania robi dla mnie lub ja robię dla niej zdrowo, smacznie i wesoło. Tak więc zapraszam na szejka, który jest, mam jest banan, jest pomarańcza, jest, jest pomarańczo, jest kiwi, jest sok ananasowo, mango, coś tam jeszcze i jest też um, szpinak. Szpinak, w ogóle polubiłem szpinak, wyobraźcie sobie to, kiedyś miałem bardzo długie zęby na szpinak, a teraz lubię szpinak, więc zapraszam Was na krótki pokaz, jak blender blenduje, a potem jak to wszystko smakuje. Pyszne. Treningi. Eee, uff. Mówiąc szczerze, od ostatniego filmiku nie zrobiłem ani jednego treningu, może raz chyba zrobiłem brzuszki i przysiady, ale tak nie zrobiłem żadnego treningu, nie miałem po prostu motywacji, siły i mocy, ale o tym to w kąciku motywacja. Moja motywacja ostatnio kulała, po prostu byłem przepracowany, zmęczony psychicznie, zmęczony fizycznie. Mówię o tym w filmiku tutaj albo tutaj. Teraz już nie pamiętam, z której strony się to pokazuje. Jak patrzę tak, to z tej, to chyba z tej strony <laughs> wrzucę link do tego filmiku. Mówię o tematach tabu, o których mężczyźni rzadko mówią, czyli o zdrowiu psychicznym, zatem jakie ma to przełożenie na całą resztę mówią rzadko. Więc w tym filmiku właśnie mówię o, o zdrowiu psychicznym, więc zachęcam bardzo gorąco do, bardzo gorąco do jego obejrzenia. A teraz jestem na L cztery, na zwolnieniu, regeneruję się, odbudowuję się, odpoczywam i ruszam z treningami, ruszam e, dalej e, ze swoją medytacją, ponieważ medytuję i odnosi to naprawdę bardzo dobry skutek. Więcej rozmawiamy też z Anią i ma to bardzo pozytywny wpływ na, <laughs> na stan głowy i w ogóle na samopoczucie. A to jest najważniejsze.
Co jeszcze? Wiem, Arturze, że ciśniesz. To do Ciebie. Dzięki w ogóle za słowa wsparcia pod ostatnim filmikiem. Doceniam, naprawdę doceniam. Eee, wszystkie słowa wsparcia naprawdę dużo znaczą i cieszy mnie to, że ludzie potrafią do tego odnieść się w sposób z empatią, ze zrozumieniem, a niekoniecznie z jakimś wyrzutem, że wymyślam lub niestworzone rzeczy prawie. Taka mała dygresja. Także, a wracając do tego, Arturze, czekam na Twój filmik, bo wiem, że też ciśniesz i też dajesz sobie ze spokojem radę, bo cel jest jeden: zdrowie. I tak, to w tym filmiku wszystko na dzisiaj. Bardzo krótko, bez żadnych ceregieli. Zapraszam na filmik za dwa tygodnie. Powinno być więcej materiału, szczególnie więcej materiału z ćwiczeń i może też będzie coś z gotowania, ponieważ mam taki plan, żeby w każdym filmiku wrzucić i jakieś gotowanie, jedzenie, jak to przyrządzam, co przyrządzam, w jakiej gramaturze, jakie to ma kalorie, może w jakiej to ma kalorie, może nie. To będzie wymagało dużo pracy, czym się chce nad tym pracować. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście zainteresowani czymś takim. Tak czy inaczej, dzięki, że dzisiaj byliście, dzięki za Wasze wsparcie, za to, że oglądacie. Zostawcie komentarz, zostawcie lajka, rozważcie subskrypcję także. I co? Dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście i do następnego. Cześć!